Ta ma 4,5 tysiąca lat. To raj dla badacza węży. Chowają się przed słonecznym żarem w szczelinach u podstawy muru.
You know, when I saw my first pyramid, it was awesome.
Gdy pierwszy raz ujrzałem piramidę, byłem zdumiony.
But it's nothing compared to when you actually come up to this construction and you put your hands on these rocks.
Ale to nic w porównaniu z przeżyciem, gdy się na nią wejdzie i dotknie tych kamieni.
Then you really feel the immensity of this whole construction.
Można poczuć ogrom budowli.
It's mind-blowing.
To niesamowite.
I'm trying to imagine just one of these blocks being transported from way down somewhere out of a quarry, being brought here, being cut into shape and being placed exactly in one particular position at exactly the right angle, and then another million put on top of it.
Wyobrażam sobie, jak przywieziono tu ten blok z dalekich kamieniołomów. Wciągnięto tu, przycięto i ustawiono w wyznaczonym miejscu i pod właściwym kątem, a na nim ułożono milion następnych.
Unbelievable. And it doesn't even end there.
Spójrzmy na ścianę.
When you get to the face like this, you look along the face and it's actually like a straight line, an absolute straight line.
Widać, jaka jest równa. Jak kafelki w łazience.
It's like the tiles that's been put on the wall in your bathroom.
Popatrzmy na szczeliny między blokami.
And more than that, you look at the seams in between.
Są tak cienkie, że niemal niewidoczne.
I don't know how many tons of block with seams that are almost, it looks like they're actually airtight.
Chciałbym, żeby ci faceci zbudowali mi dom.
I'll tell you something. These guys can build my house anytime.
Skoro umieli wznosić takie budowle, nie dziwi ich obszerna wiedza na temat węży.
I thought I recognized that sound.
Poznaję ten dźwięk.
That's a horned viper, desert sidewinder horned viper.
To pustynna żmija rogata.
I've got to get him out of here.
Zabiorę ją stąd.
Get him to a position where I can... Oh, he's pretty nippy.
Jest bardzo szybka.
These guys are pretty venomous as well.
To jadowite gady.
I've got to take him out where I can work with him a little bit more carefully.
Zabiorę ją gdzieś, gdzie będę mógł ją bezpiecznie obejrzeć.
There we go. On the sand.
Chodź tutaj.
There we go. Isn't that incredible? Look at this guy. Watch him move.
Popatrzmy, jak się porusza.
If he wants to take off, they have this undulating movement by which they sometimes only touch the sand with two parts of the body.
Chce zwiać. Wije się tak, że dotyka ciałem piasku tylko w dwóch miejscach. Żmija rogata zajmowała poczesne miejsce w egipskiej kulturze. Istnieje nawet legenda, że w początkach istnienia imperium faraonowie byli rytualnie zabijani przez żmije, gdy minął okres ich rządów. Śmierć od jadu węża zapewniała nieśmiertelność, a tego chciała Kleopatra.
But more interesting with this guy is his ability to attract attention or defend himself by making this rasping sound.
Ten wąż posiadł ciekawą umiejętność zwracania na siebie uwagi i obrony.
If you look very carefully at the way that he does it, he's not actually hissing, as some people think.
Wydaje niezwykłe dźwięki. Gdy się uważnie przyjrzeć, okaże się, że to nie syk, jak sądzą niektórzy.
He's turning his body within its own body, and the scales are so coarse that they rub against each other, and they make this fantastic hissing sound.
Gad trze o siebie łuskami, które wydają ten niesamowity, trzeszczący odgłos. Tym głośniejszy, im bardziej wąż jest rozdrażniony.
And the louder that sound gets, the madder the snake is. What I'm going to do, just catch hold of him, if I can, with my forceps.
Spróbuję ją złapać, przytrzymać szczypcami i obrócić, żeby pokazać łuski.
Bring him round so that I can give you an idea of what these scales look like. I'm a little bit nervous to get too close.
Nie zbliżam się zanadto, bo żmije błyskawicznie atakują.
Vipers can turn and strike like a shot. I'd rather have his head under my control when I do this.
Wolę ją złapać za głowę, wtedy będę spokojny.
Okay.
Tak będzie bezpieczniej.
There we go.
That's much safer. Now you can clearly see the horns.
Widać wyraźnie rogi, po jednym nad każdym okiem.
Look at that. The one over each eye. This is where the theory that possibly because they're raised above the eye, it might just help and keep the sand away from his eye so he can still be exposed, or the eyes can still be exposed to watch for any prey coming.
Według jednej z teorii są w tym miejscu, żeby osłaniać oczy przed piaskiem, podczas gdy zwierzę wypatruje zdobyczy. Żmija zakopuje się w piasku i jest niewidoczna.
Because when the snake has buried himself under the sand, he's completely invisible.
Kolor skóry idealnie zlewa się z podłożem.
The color of the body matches the ground perfectly.
To doskonały kamuflaż.
Absolutely perfect camouflage. This guy's lying on the ground as he was there now.
Mógłbym przejść obok i nawet jej nie zauważyć, o ile by mnie nie ostrzegła.
I come right past him as I did. I don't even see the snake. Just by rubbing his scales together, he attracts my attention.
Taka jest rola tych groźnych dźwięków.
And the idea of that is that the snake makes him sound dangerous.
Gdy zbliży się jakieś zwierzę, ostrzega je, tak jak grzechotnik swoją grzechotką.
Any animal coming within range of the snake, he gives that warning, like a rattlesnake would rattle his tail.
Żmija trze łuskami i tak odstrasza zwierzęta. Gdy przyjrzymy się łuskom, widać, że każda ma na środku wypustkę, mały wyrostek, bardzo ostry.
This guy rubs his scales together and actually produces that sound and might scare away an animal. Now, if you look very close to the scales, they actually, each scale has got a little keel on it.
W dotyku skóra przypomina papier ścierny. Gdy ją potrę, słychać charakterystyczny dźwięk.
In other words, it's got a little ridge in the middle of each scale. And that's a very rough. If you feel it with your finger like this, it's actually like sandpaper. And you can hear when I rub my finger, listen to this.
Wąż zwija ciało i trąc o siebie łuskami, wydaje te odgłosy.
You hear the sound? Okay, so he turns his body on its own self and makes like a sound, like a file.
Słyszycie?
Listen to this. You hear that? And that's because he's got that keeled scale.
To zasługa budowy łusek.
And if he's looking for prey and he's keeping dead still, he has pretty big fangs, this guy.
Gdy poluje, leży bez ruchu. Ma spore zęby.
I'll show you quickly.
Spróbuję je pokazać.
Just get those fangs exposed. Look at that. Oh, such a tiny little guy, but look at the size of those fangs.
W chwili ukąszenia do rany dostaje się jad, powodujący rozpad komórek krwi.
He can give you a bite and a powerful little cytotoxic venom in there, cause tremendous tissue damage, something you don't want to get bitten by.
Lepiej tego unikać. Kleopatra była kapłanką Izydy, która władała wężami. Podobne do mojego papirusy mogły służyć w świątyni celom religijnym i królowa miała do nich dostęp. Wiedziałaby, że śmierć od ukąszenia żmii jest długa i bolesna, więc raczej wątpliwe, żeby ją wybrała. Nil to najdłuższa rzeka świata. Od tysięcy lat płynie ze środkowej Afryki do Morza Śródziemnego, pokonując dystans ponad 6,5 tysiąca kilometrów. Całe wieki przed urodzeniem Kleopatry transportowano tędy bloki wapienia i granitu na budowę świątyń i piramid. Tak jest do dziś. Za przewodnik służy mi starożytny rękopis, zawierający wskazówki do rozwikłania jednej z największych tajemnic Egiptu. Który wąż zabił Kleopatrę? Aby to wyjaśnić, muszę udać się w górę Nilu na pokładzie starej feluki.
My first sighting of the Nile was not as dramatic as I sort of imagined.
Moja pierwsza podróż po Nilu nie była tak zaskakująca, jak się spodziewałem.
You know, there it was, starting this river that you've been taught about since you were a kid at school, that you've heard about.
Płynąłem rzeką, o której uczyłem się w szkole.
It's got this incredible history.
Znam jej niezwykłą historię i miałem wielkie oczekiwania.
I sort of expected more, but the minute I got on the boat and I started cruising the river, that was fantastic.
Gdy wsiadłem do łodzi i ruszyłem w górę Nilu, przeżyłem wstrząs.
Because if you think about it, you're in this incredibly harsh desert, and yet all you're seeing on both sides of you is greenery, fantastic greenery, people activity, all kinds of stuff.
Wiadomo, że wokół rozciąga się pustynia, a po obu stronach widzimy tylko bujną roślinność i mnóstwo ludzi.
It's one incredible.
To wspaniała rzeka. Moja wyprawa zaczęła się u stóp piramid w okolicach Kairu, a zakończy w cieniu innych, w północnym Sudanie. Przede mną 1500 kilometrów i tysiące lat historii. Trasa podróży wiedzie z jednego końca dawnego imperium na drugi. W drodze będę szukał węży wymienionych w papirusie i nie tylko.
Hey guys, come look here.
Spójrzcie na to.
Got it.
Mam go.
Look at that. Baby croc.
To młody krokodyl.
Got tangled in that cloth. Hang on, I just got to get It's very slippery.
Zaplątał się tutaj. Zaraz go wyciągnę. Jest bardzo śliski.
You okay, boy?
Pokaż się, mały.
Get him in here. I think the best thing is I just stick with my shirt and I climb up here, otherwise I'm going to fall in the water.
Mam go. Schowam go za koszulę i wyniosę w bezpieczne miejsce, bo mogę wpaść do wody.
You okay, boy? Let me just come out of here. It's very slippery.
Młody krokodyl zaplątał się w śmieci, które wleczemy za sterem.
I got my boots a bit wet. That's incredible.
Niesamowite. Patrzcie.
Look at that. Come on, boy. Oh, shame, he's frozen.
Chodź tu, mały.
He's frozen in the water.
Jest lodowaty.
Hello, it's a baby. It's a tiny little crocodile.
To malutki krokodyl nilowy, nazwany tak od rzeki, w której żyje.
It's a real Nile crocodile. Gets his name from the river. Look at that. Hey, he's ice cold. You know, he's a cold-blooded animal, just like all other reptiles.
Jest zimny jak lód. Jest zwierzęciem zmiennocieplnym, jak inne gady.
He's frozen now. You've been stranded. What's the matter? He's such a tiny guy.
Dlatego jest taki zimny.
He's probably a month or two old, nothing more.
Jak się tu zabłąkałeś? Jest jeszcze malutki, ma miesiąc albo dwa, nie więcej.
And he must be newly hatched, you know. A couple of months ago would have been the right time for crocodiles to hatch.
Dopiero się wykluł.
These guys lay their eggs. The females lay their eggs. They find nice perfect sandy spots on the banks, a little bit hidden away in vegetation and stuff.
Niedawno mieliśmy tu okres wylęgu krokodyli. Samice tych gadów składają jaja na piaszczystych brzegach rzeki, w ukrytych wśród roślinności miejscach i pilnują gniazd, co jest niezwykłe u gadów.
The mothers hang around, they stay close by, which is unusual for reptiles. When the eggs start hatching, when these guys are ready to come out, they have a little egg here. And they start coming out of the egg, and the mother comes and she hears them calling.
Dojrzałe do wyklucia młode przebijają błonę jaja.
They start chirping. They make a noise like something like a chicken sound almost.
Siedząca w pobliżu matka słyszy ich nawoływania.
And the mother answers, she goes
Młode popiskują. Przypomina to piski kurcząt. Matka odpowiada.
like that, some sort of a sound. They react to that.
Młode reagują na te dźwięki.
The mother comes, she actually helps them dig out the eggs.
Matka pomaga im wydostać się z jaj, rozgrzebując gniazdo.
She will dig the eggs out. She will sometimes take the eggs or the babies that are hatching into her mouth and help transport them to the water, and off they go.
Bywa też, że bierze do pyska nowo wyklute młode i przenosi je do wody. Małe krokodyle spędzają do 2 lat z rodzeństwem, aż urosną i staną się samodzielne.
They can sometimes spend as long as 2 years together before they've grown big enough to head off on their own. Unbelievable little animal.
Wspaniałe zwierzę.
This guy will actually become 6 meters long, become the second largest reptile in the world, and a major predator.
Kiedyś będzie 6-metrowym olbrzymem. To drugi co do wielkości gad na świecie i potężny drapieżnik.
A full-grown crocodile like this eventually takes animals the size of a cow.
Dorosły krokodyl może zabić krowę.
He could pull a cow into the water and tangle with it and scrape pieces off it and kill the animal.
Wciąga zdobycz pod wodę, topi i odrywa kawały mięsa.
It's the most powerful animal.
To potężne zwierzęta.
The only crocodile that gets bigger than this Nile crocodile is the saltwater crocodile from Australia, which looks basically just the same.
Większy od krokodyla nilowego jest tylko australijski krokodyl słonowodny, który ma podobne obyczaje. I pomyśleć, że za kilka lat złapanie go nie będzie już takie łatwe.
If you could imagine in a couple of years' time, this guy can be a hard time if I try to grab.
What I'm going to do, Captain, can I go near the side so that I can put him in the reeds?
Kapitanie? Możemy podpłynąć do brzegu? Wypuszczę go.
I'd rather put him in the reeds. Is that okay? Take him to the reeds, let him go.
Wypuścimy krokodyla w trzcinach.
I hope he makes it. That's incredible. My first Nile crocodile.
Oby przeżył. To mój pierwszy krokodyl nilowy, na szczęście malutki.
Luckily a baby one.
Po uwolnieniu młodego krokodyla wysiadłem na brzeg i udałem się na poszukiwania węży, a załoga szykowała obiad. Grecki podróżnik i kronikarz Herodot nazywał Egipt darem Nilu. To jasne, gdy widzimy, jak żyzna jest ta ziemia. Na pustyni jest dużo węży, ale wiele woli chłodniejsze i bardziej ocienione miejsca.
I got him.
Mam go.
I got him. It's a Nubian spitting cobra.
To nubijska kobra plująca, największa, jaką widziałem.
It's the biggest one I've ever seen. I've never... Look at him spitting straight at me.
Zaraz mnie opluje.
Let me get out of here.
Muszę ją złapać.
Wow. These guys are fast moving and they can spit very accurately and very fast.
Chodź tu. Są bardzo zwinne, plują celnie i daleko.
A guy this size spit 3 meters, no problem at all.
Wąż tej wielkości pluje nawet na 3 metry.
What they do is contract the muscles around the venom glands and squirt it forward through the fangs, just like a normal cobra's fangs would be.
Kurczą mięśnie wokół gruczołów jadowych i wytryskują jad, jak zwyczajne kobry. Ale kanaliki w ich zębach są zakrzywione ku górze.
But the channel through the fangs are slightly curved upwards, so you can actually spray venom up straight at you.
Dlatego mogą strzykać jadem przed siebie.
See how quickly he is? If I make any slightest movement, he reacts to that.
Reaguje na każdy mój ruch.
Fantastic. Look at that, he's standing really tall.
Fantastyczne. Patrzcie, jak wysoko podnosi łeb.
Tall and slender. He actually, wow, right in my eyes.
Jest bardzo smukła.
Makes me nervous because I'm inclined to want to turn my head, but actually you must look straight at the snake because the venom comes straight at you, and as long as it doesn't get in your eyes, you're okay.
Prosto w oczy. Denerwuję się i odruchowo odwracam głowę, a powinienem mieć ją stale na oku. Dopóki jad nie dostanie się do oczu, nic mi nie grozi.
The venom gets onto your skin, onto your hands, your body, anywhere, no problem at all.
Gdy znajdzie się na skórze, rękach i ciele, nie jest groźny.
If he bites you and injects the venom, it kills you just like any cobra would kill you.
Jeśli wąż ukąsi, zabije mnie, jak każda inna kobra.
But the venom in your eyes, that's the trick.
Ale chce mi napluć w oczy.
The easiest way,
Tak obezwładnia ofiarę, ale pluje.
definitely a mouthful and definitely all over my eyes.
Prosto w oczy.
Oh, man. Right, all in my mouth, everything.
Mam pełno jadu w ustach i na okularach.
Wow, can you see on the glasses? Hang on, just let me keep my hand over him.
Zasłonię się dłonią.
Can you see that at all?
Widzicie?
Does it show up on there? God, look at that.
Dobrze widać?
Tremendous amount of venom.
Spójrzcie, ile tu jadu, aż trudno uwierzyć.
Shot with venom like you can't believe. Both eyes covered, a little bit in my mouth, on my forehead, in my hair, everywhere, I imagine.
Opluła mi oczy, usta, czoło i włosy. Wszędzie mam jad. Muszę się powoli poruszać
You've got to move very slowly and then put them back on.
i znów włożyć okulary. Dopóki nie połknę jadu i nie dostanie się on do mojej krwi, jestem stosunkowo bezpieczny. Ale zabiłoby mnie jedno ukąszenie. W czasach Kleopatry kobry były tu bardzo liczne i przez to najbardziej podejrzane.
I'd love to get a photograph of this guy.
Chciałbym sfotografować węża.
What I want to do, I'm going to run for my camera and get back.
Skoczę po aparat i zaraz wrócę.
Oh, he watches me all the way. That's fantastic.
Nie spuszcza mnie z oka.
Of course, I'm going to get a lens full of venom when I do this.
Jeśli się nie pośpieszę, będę miał pełno jadu w obiektywie.
I do this quickly.
Muszę być szybki.
Get a picture of that. Come on. Get that. Fantastic.
Wspaniale.
Fantastic. Oh, another blast. You see that?
Znów pluje, widzieliście?
All he does is actually open the mouth just a tiny little bit, pulls on those muscles around the venom gland and shoots the venom forward.
Rozchyla lekko pysk, zaciska mięśnie wokół gruczołów jadowych i strzela jadem.
Now, I did notice on the papyrus that I've been reading, there's mention of a red spitting cobra.
W moim papirusie jest wzmianka o czerwonej plującej kobrze.
And as I've been reading in that papyrus, they know about these snakes.
Autorzy dokumentu znali te gady, a zaklinacze węży sprzed tysięcy lat robili to samo co ja.
Snake charmers for thousands of years were doing just exactly what I've been doing now.
Złapię ją delikatnie za ogon.
Let me just gently take him by the tail. You okay, boy? There we go.
Znalazłem kolejnego węża wymienionego w papirusie.
Boy, come on, I'm going to let you go. I'll let you go.
Oby nikt nie zauważył, co się stało ze snopkami cennego sezamu.